Siema, siema, senzu nie ma, witam was na kanale Saiyan Flex. Tym filmikiem chciałem rozpocząć taką serię filmików na temat mojej redukcji, którą zacząłem półtorej tygodnia temu. Chciałem, żeby te wszystkie filmiki były w formie takiego dzienniku dla mnie, ale mam nadzieję, że też pomoże komuś z was i informacje, które będą zawarte w tych filmikach, będą przydatne komuś przy jego redukcji. Żeby to wszystko miało jakieś ręce i nogi, uważam, że powinienem trochę powiedzieć o swojej przeszłości. Zacznijmy sobie od początku tego roku, gdzie w styczniu byłem dosyć mocno zalany, ważyłem 104 kg. Wtedy gdzieś przy współpracy z pewnym trenerem schudłem w 8 tygodni 12 kg, co możecie zobaczyć tutaj. Krótko po tej małej redukcji zachorowałem na mononukleozę zakaźną, polecam wygooglować, ale ta choroba objawia się tak jak angina, miałem zawalone gardło. Niestety kolejnymi objawami jest zapalenie wątroby i powiększenie śledziony. Przez dosłownie ponad miesiąc nie mogłem nic jeść, piłem może pół kubka herbaty, żeby zapić leki, dostałem sterydy na zwalczenie zapalenia i tak dalej. Przy tej chorobie schudłem też 10 kg, także z 92 zleciało na 82, przez co straciłem chyba połowę mięśni, jakie miałem, co też możecie zobaczyć tutaj, jak byłem wyniszczony. Jak już choroba się cofnęła i mogłem w miarę fajnie jeść, rzuciłem się oczywiście na jedzenie, jadłem normalnie trochę słodyczy. Trwało to jakoś miesiąc, bo jeszcze utrzymywała się zapalenie wątroby i powiększona śledziona, przez co nie mogłem kontynuować treningów. Jak już wszystko było ok, to postanowiłem, że nawiążę współpracę z Tomkiem Słodkiewiczem. Po rozmowach z nim on doszedł do wniosku, że jestem dosyć wymęczony po tej chorobie i powinienem wejść na trochę wyższe obroty. Wtedy ustawił mi kalorie na 2600, 200 gram białka, 260 gramów węglowodanów i 67 gramów tłuszczy. Trening ustalił na 5 razy w tygodniu, każdą partię osobno, tylko w jeden dzień robiłem biceps z tricepsem. I po każdym treningu siłowym miałem robić 25 minut interwałów. Co nie trwało dość długo, chyba po 2 tygodniach znowu zachorowałem, na szczęście tylko na tydzień. I Tomek stwierdził, że żeby za bardzo nie obciążać organizmu, mam przestać robić te interwały i przez następne 4-5 tygodni robiłem tylko ten trening siłowy. Zanim przyszedłem do Tomka, ważyłem 87 kg, miałem 89,5 cm w pasie. Po okresie tych chyba 7 tygodni z nim straciłem tylko o dziwo 1 kg, ale straciłem około 4 cm w pasie, więc wyszła dosyć fajna rekompozycja z tego wszystkiego i Cieszyłem się efektami. Teraz 17 sierpnia weszłem na redukcję. Moje makro przedstawia się następująco. 200 gramów białka, 240 gramów węglowodanów i 40 gramów tłuszczy. Wczoraj robiłem też badania na Tanicie i wyszło, że mam 12% tkanki tłuszczowej. Tutaj macie też paragon, możecie sobie zobaczyć z bliska. Po tygodniu widać też, że schudłem około pół kilograma. Nadal trenuję systemem 5 razy w tygodniu, każdą partię osobno, z tym, że co drugi dzień robię 25 minut zwykłych aerobów, tętno gdzieś w granicach 130-140. Jeżeli chodzi o suplementację, to 35 gramów białka pochodzi z izolatu ze śniadania, 30 gramów izolatów piję po treningu i 10 gramów BCAA piję przed treningiem. I właściwie to tyle, jeżeli chodzi o takie suche informacje na temat tej redukcji. Następny filmik postaram się nagrać jakoś za 2 tygodnie, żeby też była trochę jakaś różnica, żeby co tydzień nie nagrywać, bo będzie raczej różnica znikoma, bo przewiduję spadek jakiś maksymalnie pół kilograma na tydzień. Dzisiaj udało też mi się nagrać trening nóg, także zapraszam Was do oglądania. Dzięki wielkie za oglądanie mojego materiału. Jeżeli się podobało, kliknij łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Siemanko!